Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj 25 lipca. Posłuchajcie fragmentu z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Zewsząd cierpienia znosimy, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiało się w naszym ciele. Ciągle bowiem my, którzy żyjemy, jesteśmy wydawani na śmierć z powodu Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym śmiertelnym ciele. Tak więc działa w nas śmierć, podczas gdy w was życie. A że my mamy tego samego ducha wiary, według którego napisano: uwierzyłem, dlatego przemówiłem, my także wierzymy i dlatego mówimy, przekonani, że ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywrócił życie także nam i stawi nas przed sobą razem z wami. Wszystko to bowiem dla was, ażeby łaska obfitująca we wdzięczność wielu pomnażała się Bogu na chwałę. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwrócił zwrot gliniane naczynia. Jak niezwykłe jest zaufanie Boga. Przecież On wie, że jesteśmy glinianymi naczyniami. Jesteśmy glinianymi naczyniami, które dzięki Jego błogosławieństwu niosą w sobie skarb. Jesteśmy kamiennymi stągwiami, które mają w sobie wodę, ale dzięki Jego błogosławieństwu ta woda staje się wybornym winem. Bądźmy takimi glinianymi naczyniami, takimi narzędziami, które dzięki mocy Boga będą dokonywać niesamowitych cudów. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.